Donald L. Worley. Ostrzeżenia obcych istot przed kataklizmami. Czy ludziopodobne obce istoty rozważają możliwość wystąpienia w charakterze naszych zbawców w przypadku globalnej katastrofy? Niektórzy z nas wierzą, że tak właśnie jest. Inni, których jest prawdopodobnie znacznie więcej, poważnie w to wątpią. Proceder wzięć dokonywanych przez obce istoty rośnie lawinowo. Co jest tego przyczyną? Czy kryją się za tym szlachetne motywy? Z całą pewnością dzieje się tu coś niezwykle ważnego. Dokonywane po cichu w tajemnicy przez obce istoty wzięcia, które nieustannie wywołują zamęt w ludzkich umysłach, realizowane są z nieubłaganą konsekwencją. Przyglądając się różnym aspektom tej absolutnie niewiarygodnej sytuacji i rozważając jej przerażające konotacje, nie sposób nie widzieć, że prawdopodobnie nie ma już czasu na podszyte emocjami spekulacje, jako że większość naszych współobywateli trwa w uśpieniu. Zasadnicze pytanie, jaki jest powód tej olbrzymiej operacji wzięć, która prowadzona jest z tak nieubłaganą determinacją, jest właśnie przedmiotem tego artykułu. Istnieje wiele odpowiedzi na to pytanie, jednak prawdziwa wydaje mi się ta, którą tu przedstawię. Zanim przytoczę argumenty na poparcie swojej tezy, najpierw ustosunkuję się do pewnych istotnych faktów mających związek z tym, co podałem na wstępie. Niezaprzeczalnym faktem jest, że tysiące zwykłych, normalnych ludzi doświadcza wzięć. Zmiany świadomości, wszczepy, pobieranie spermy, jajeczek i embrionów stało się codziennością. Jesteśmy świadkami indolencji rządu udającego, że nic się nie dzieje. Miliony ludzi utrzymywane są w nieświadomości, zaś ci, których to dotyka, pozostawiani są swojemu losowi. Doprawdy dziwna to sytuacja. Wydarzenia zachodzą lawinowo i tylko ci, którzy potrafią przypomnieć sobie co nieco, bądź ci, którzy poddali się regresji hipnotycznej, wiedzą z grubsza, co się dzieje. Ci, którzy stoją za tym wszystkim, są bardzo sprytni, ponieważ blokują w umysłach świadków dostęp do wspomnień, wzięć, bądź ekranują je wspomnieniami fałszywych zdarzeń, co sprawia, że istnieją wśród nas tysiące ludzi, którzy są nieświadomi tego, co im się przydarzyło. Spośród znanych mi siedemdziesięciu przypadków wzięć najlepszym przykładem są przeżycia mieszkanki okręgu Fayette w stanie Indiana, Mabel, która zaszczycona została co najmniej dwiema bliskimi długimi wizytami dyskokształtnych pojazdów z kopułami. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym, kiedy była jeszcze ze swoim pierwszym mężem, jeden z nich wylądował na pastwisku obok jej domu i pozostawał tam przez pewien czas. W czasie drugiej wizyty w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, kiedy mieszkała z kolejnym mężem w zupełnie innym miejscu, nad pobliskim wzgórzem przez dłuższy czas unosił się Nol. Nie miała pojęcia, z jakiego powodu stała się obiektem zainteresowania czegoś, co nazwała tajnym statkiem powietrznym Stanów Zjednoczonych. Nic nie mówi na temat swoich snów i jestem przekonany, że będzie niezłomnie trwała w swoim stanie zaprzeczenia.
O tym, że, że zjawisko wzięć systematycznie przybiera na sile, mogłem przekonać się osobiście. W ciągu ostatnich dwóch lat na obszarze czterech okolicznych okręgów spotkałem się z siedmioma przypadkami wzięć. W ostatnim czasie w samym tylko okręgu Otter Tail w stanie Minnesota doszło do około sześćdziesięciu wzięć. Niektórzy z badaczy podają jeszcze większe liczby wzięć z rosnącym udziałem nowych przypadków. Jestem pewien, że ten wzrost występuje wszędzie. Jestem również przekonany, że wzięcia dokonywane są znacznie zręczniej niż to miało miejsce na początku. Monumentalna analiza Thomasa Bullarda nie ujawniła tego faktu, niemniej od pewnego czasu dostrzegam zmianę w technice wzięć. Początkowo wzięcia dokonywane były na rzadko uczęszczanych bocznych drogach w odludnym terenie. Ma to miejsce i dzisiaj, ale na znacznie mniejszą skalę. Obecnie coraz częściej wybrani zabierani są bezpośrednio z ich domów w czasie snu. Magiczny transport ludzi jest szybszy i niemal nieodczuwalny. Przypadkiem, który dobrze ilustruje tę różnicę, jest zakończone obrażeniami wzięcie mieszkanki Indiany, Kane, którą uniósł w powietrze razem z samochodem świecący pomarańczowym światłem Nol w kształcie miski. Po wzięciu okazało się, że jej samochód nadaje się na złom, podobnie tragiczny obraz przedstawiała ona sama. Miała czerwoną, podrażnioną skórę, kłopoty ze wzrokiem oraz wiele innych dolegliwości. Obecnie tego typu efekty uboczne należą w zasadzie do przeszłości. Teraz wzięty przenoszony jest przez obcych do miejsca przeznaczenia w ułamku sekundy, po czym nie pozostaje zwykle żaden ślad. Cechy te posiada zbadany przeze mnie przypadek Milana oraz wiele innych ostatnio notowanych. Milan został uprowadzony ze swojego podwórka w momencie wykonywania zdjęć Nola. W tym przypadku jedynymi śladami wskazującymi na możliwość zaistnienia wzięcia była luka w czasie i krwawienie z nosa. Kilka lat później Milan obudził się rano i stwierdził brak obrączki oraz nawrót kłopotów z nosem. Trzy dni później, kiedy wchodził przez frontowe drzwi, usłyszał wznoszące się buczenie, po którym ponownie zaczęła mu lecieć krew z nosa. W chwilę potem stwierdził, że stoi w tym samym miejscu i z powrotem ma na palcu obrączkę. Na twarzy i koszuli nie było śladu krwi. Następnie zauważył, że jest półtorej godziny później niż powinno. Nie pamięta nic z wyjątkiem tego, że był osłonięty przez czarne limuzyny. Nie miał najmniejszego pojęcia, kto mógł go porwać. Nie ulega wątpliwości, że dzieje się coś bardzo ważnego i że to coś ulega stopniowej zmianie. Kryjąca się za tą systematyczną działalnością siła musi traktować ją jako sprawę o najwyższym priorytecie, ponieważ prowadzi ją z ogromnym zaangażowaniem sił i środków. Wiemy, że to, co ta siła robi, stoi w sprzeczności z wszelkimi moralnymi i opiekuńczymi prawami ludzkości. Czasami jej tajemnicza działalność jest realizowana z bezwzględną, pedantyczną dokładnością. Wiemy, że kryje się za tym jakiś niezwykle ważny powód. Niewykluczone, że realizacja tego zadania wymaga niezwykłej szybkości działania i podyktowana jest bezwzględną koniecznością. Być może to, co wie ta siła, dotyczy naszego przetrwania i jest tak przerażające, że ujawnienie tego mogłoby doprowadzić do paniki na niespotykaną skalę.
Zanim podam możliwy powód tych masowych wzięć, muszę bliżej przedstawić najbardziej istotny czynnik tej operacji. Są nim dokonujące wzięć istoty określane jako nordycy lub blondyni, które od czasu do czasu działają wspólnie z szarakami. Kiedy występują razem, są tymi, które wydają polecenia. Prawie wszystkie zdarzenia, w których biorą udział nordycy, odbywają się w odmiennym stanie świadomości. Dwanaście znanych mi ofiar wzięć, w których uczestniczyli nordycy, podało zgodne opisy dotyczące ich wyglądu i charakteru. Jedenastu wziętych z tej dwunastki mieszka w dziewięciu stanach U S A, zaś dwunasty w Kanadzie. Wszyscy ci ludzie są normalnymi obywatelami, dwoje z nich legitymuje się nawet uniwersyteckimi stopniami naukowymi. Wyglądający jak ludzie nordycy są opisywani jako rośli, krępi osobnicy o nieco surowych i jednocześnie delikatnych rysach twarzy z wyrazistymi, bezdennymi niebieskimi oczami, które jedna z osób określiła jako szpakowate z szarym odcieniem. Wszyscy oni nosili blond włosy sięgające łopatek. Mają zwykle ponad metr osiemdziesiąt wzrostu i szerokie, mocno umięśnione barki. Noszą obcisłe kombinezony lub białe opończe. Troje wziętych wspomniało o pięknych nordyczkach. Jeden z mężczyzn został odwiedzony czterokrotnie w sypialni przez nordyczkę mającą włosy upięte w kok w stylu z okresu pierwszej wojny światowej. W czasie ostatniej wizyty obok niej unosiła się w powietrzu piękna młoda dziewczyna o ciemnych włosach z przedziałkiem biegnącym przez środek głowy. Jedyną różnicą w stosunku do ludzi, jaką można było zauważyć, były duże ciemne oczy bez źrenic. Ów mężczyzna przez kilka następnych tygodni pozostawał pod wpływem niezmierzonej miłości, która emanowała od tej istoty. Kilka lat wcześniej przypomniał sobie scenę, w której leżał na stole w pomieszczeniu, które wyglądało jak sala widowiskowa. Na wznoszących się rzędach foteli siedziało wiele istot i przyglądało się procedurze pobierania od niego spermy. Szczególnie utkwiła mu w pamięci przerażająca podróż, w czasie której ocknął się w towarzystwie czterech szaraków w chwili opadania w dół wewnątrz strumienia światła. Gdy zbliżyli się do dachu jego domu, wiązka światła wzmogła się i otworzyła przejście do jego łóżka. Jeden z szaraków ułożył go do łóżka i polecił mu położyć się w takiej samej pozycji, w jakiej leżał na początku, gdyż w przeciwnym razie będzie musiał odbyć jeszcze jedną podróż do góry. Jego eskorta nie mogła opuścić domu przez sufit, dopóki strumień światła ponownie nie przybrał na sile. Wszyscy wzięci przez Nordyków byli pod ogromnym wrażeniem dobroci i delikatności tych pięknych istot. Trudno się oprzeć wrażeniu, że mogły one być brane przez naszych przodków za anioły, którym ich wyobraźnia dokładała skrzydła mające wskazywać, że przybywają one z góry. Jedna z ofiar wzięć miała przebłyski wspomnień, w których widziała siebie w tunelach, w których znajdowały się wypełnione płynem cylindryczne pojemniki z ludźmi w środku. Byli tam normalni ludzie w białych fartuchach oraz małe istoty.
Innym razem znalazła się w pięknym, kojącym, podobnym do ogrodu miejscu, w którym przebywało wielu radośnie wyglądających ludzi. To wydarzenie wywarło na niej głębokie wrażenie, które utrzymywało się przez kilka tygodni. Nie jest jednak pewna, czy widziała tam jakichś Nordyków. Innym razem wiązka niebieskiego światła wpadła na podjazd prowadzący do jej domu i w chwilę potem znalazła w tamtym miejscu przezroczysty biały kryształ. Inna wzięta wspomina o podziemnych, znajdujących się pod dnem rzek bazach, lecz boi się mówić za dużo na ten temat. Opisała różne typy statków, które tam widziała, oraz czerwonookie małpy, które są przyjaciółmi Nordyków. Ona również nosi przezroczysty biały kryształ, który Nordyk włożył jej do ręki. Po tym nieco długim wstępie na temat Nordyków, które jak wiele na to wskazuje są nastawione do nas przyjaźnie, w przeciwieństwie do szaraków, które przypominają wilki w owczej skórze, pora przejść do sedna sprawy. Przypadek Penny Smith. Przypadek Penny Smith jest jednym z tych, który zbadałem osobiście i który dotyczy wzięcia z udziałem Nordyków. Istnieją liczne przesłanki wskazujące na to, że jej szkolenie zaczęło się już w dzieciństwie i trwało przez wiele następnych lat, aż do chwili obecnej, kiedy to osiągnęła odpowiedni poziom dojrzałości niezbędny z jakiegoś powodu jej dobroczyńcom Nordykom. Kilka lat temu Penny otwarła się na nękające ją tajemnice swojego życia, które stopniowo wyłaniały się zza zasłony negacji i zaprzeczenia. Przez pewien czas jej nordyccy przyjaciele uśmiechali się jedynie i okazywali współczucie w odpowiedzi na jej pytania. Potem doszło do wymiany myśli. Od tego czasu zaczęła prowadzić dziennik, w którym opisywała swoje nocne wycieczki. Nie jest pewna, czy te istoty są namacalne, trójwymiarowe, zbudowane z trwałej substancji, ponieważ a. Mogą one przyjmować ludzką postać. B. Jej umysł został oszukany za pomocą ich niezwykle zaawansowanej technologii, za sprawą której postrzegała te istoty jako rzeczywiste, namacalne i trójwymiarowe twory. C. Została przeniesiona w swoim bardziej subtelnym ciele do ich rzeczywistości. Poinformowano ją, że pozycja planet jest zagrożona. To, co jej ujawniono w czasie wzięć, nazywane jest zmianami na Ziemi i jest w pełni zgodne z opisami zawartymi w Biblii, a także przepowiedniami takich ludzi jak Nostradamus, Matka Shipton, Edgar Cayce oraz mediów w rodzaju Gordona Scalliona i Lori Toy. Przedstawiono jej za pomocą różnych form przekazu, włącznie z prezentacją na ekranie, że Kalifornia ulegnie straszliwej katastrofie, w czasie której większość stanu pogrąży się w wodach oceanu. Pod wodą znajdzie się także centralna część Stanów Zjednoczonych, włącznie z Nowym Jorkiem. Bezpieczny będzie natomiast pozostały fragment centralnej części Stanów Zjednoczonych oraz centralna Kanada. Przedstawione jej filmy, które pokazywały te zniszczenia, były bardzo wyraziste.
Ten kataklizm, powiedziała niedawno, w rzeczywistości już się zaczął. Większość zniszczeń nastąpi w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt piąty do dwa tysiące. Do pierwszego wielkiego zniszczenia dojdzie w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym i będzie to początek końca. Kalifornia i Japonia będą pierwszymi tego oznakami. Powiedziano jej, że pewni ludzie, w tym również ona, są szkoleni do niesienia pomocy innym ludziom w czasie tej katastrofy. Zginie bardzo wielu ludzi. Nordycy zwykle asystują ludziom w czasie śmierci, aby złagodzić ich strach, dezorientację i cierpienie. Jednak w tym czasie nie będzie ich wystarczająco dużo i zaistnieje potrzeba, aby wyniesieni ludzie pomogli im w tym dziele. Penny powiedziała, że miejsce, do którego trafią dusze ofiar tej katastrofy, będzie piękne, spokojne, wypełnione złotą poświatą. Mimo iż widywała wielu młodych Nordyków, nauczyciele bądź przewodnicy są siwowłosi i wyglądają sędziwie, niemniej są energiczni, pełni życia, tryskają zdrowiem i emanują siłą. Nie wiadomo dokładnie, jak wielu innych wziętych przez Nordyków otrzymało przekazy zawierające ostrzeżenia przed nadciągającą katastrofą. Znam pewną osobę, która wyjechała z Kalifornii, kiedy powiedziano jej, że pierwsza duża katastrofa nastąpi w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym i że później, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym od strony Japonii nadejdą fale wysokie na dwie mile. Nie wszystkie ostrzeżenia przed katastrofą są identyczne. Marion Sand z Minnesoty, która przeżyła kilka wzięć, powiedziano na przykład, że ten kataklizm nastąpi w latach dwa tysiące do dwa tysiące jedenaście. Leah Haley z Georgii oznajmiono, że przed nadejściem nowej ery na Ziemi dojdzie do ogromnych geologicznych zniszczeń, które zostaną zainicjowane przez człowieka. Nie powiedziano jej jednak, kiedy to nastąpi. Proroctwa amerykańskich Indian. Proroctwami dotyczącymi zmian na Ziemi zainteresowałem się za sprawą przypadku Penny. Potem dowiedziałem się, że istnieją inne źródła zaskakująco podobnych przepowiedni. Najbardziej znanymi są przepowiednie Indian Hopi i Nez Perce. Zgodność liczących od dziesięciu tysięcy do trzydziestu tysięcy lat proroctw Hopi jest wręcz zdumiewająca. Pierwsza z nich mówi, że kiedy czarne wstążki, autostrady, przetną żółwią wyspę, czyli U S A, po których będą jeździć żuki, czyli auta, nastąpi pierwszy wielki wstrząs ziemi, czyli w naszej nomenklaturze pierwsza wojna światowa. Kolejny wielki wstrząs lub oczyszczenie miało nadejść po ukazaniu się na wschodzie skręconego lub skrzywionego krzyża, nazistowskie Niemcy, i wzejściu słońca na zachodzie, Japonia. No i przyszła druga wojna światowa. Proroctwo to podaje również, że tym razem będziemy także świadkami niewłaściwego zastosowania wielkiego ognia, kiedy to bania prochu zostanie zrzucona na ziemię, zmieniając trawę i kamienne wsie w proch. No i mamy Hiroshimę i Nagasaki.
Obecnie pojawił się już pierwszy z symboli trzeciego wielkiego wstrząsu. Jest nim kod paskowy U P C umieszczany na wszystkich sprzedawanych w sklepach towarach. Jest to znak niedźwiedzia, jak go nazywają Hopi. Niedźwiedź oznacza swoje terytorium za pomocą śladów pazurów rytych na drzewach w postaci równoległych linii. Każdy kod U P C zawiera trzy szóstki, o których mówi Biblia. Kod ten stanowi klucz do bezgotówkowego społeczeństwa i w konsekwencji do całkowitej kontroli indywidualnych wydatków ludzi, do której potrzebny będzie jeszcze identyfikator w postaci specjalnego znaku na ręce lub czole każdego z nas. Kto nie będzie miał tego znaku, nie będzie mógł kupować ani sprzedawać. Wiele wieków temu Pismo Święte zapowiedziało koniec czasu w takich rozdziałach jak Ewangelia według świętego Mateusza dwadzieścia cztery dwadzieścia dziewięć i ostrzegało w Apokalipsie świętego Jana trzynaście osiemnaście i czternaście dziewięć do jedenaście przed przyjmowaniem tego znaku. Spełnienie ostatecznego proroctwa Hopi zapowiadającego katastroficzne zmiany na Ziemi ma nastąpić, kiedy Stany Zjednoczone zbudują stałą stację kosmiczną. Proroctwo to mówi, że kiedy w niebo zostanie wyrzucony dom i zamieszka w nim człowiek, nastąpi czas wielkiej zmiany. Tak wyglądają główne znaki Hopi zapowiadające nadchodzący kataklizm. Istnieją liczne dowody mówiące o okresowych przesunięciach biegunów Ziemi oraz związanych z tym kataklizmach. Z braku miejsca nie będę tu ich omawiał. Z tego samego powodu muszę pominąć w tym artykule biblijne, babilońskie oraz astrologiczne wątki tego zagadnienia. Kiedy rozpoczną się te wielkie wstrząsy? Ludzie o zdolnościach parapsychicznych oraz media najczęściej mówią o latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt piąty do dwa tysiące jeden. To, co przedstawię poniżej, jest kompilacją scenariuszy zawartych w Biblii oraz podanych przez Nostradamusa, Matkę Shipton, Case'a, Forda, Scalliona, Toy i Penny Smith. Powodowana przez człowieka postępująca degradacja sił życiowych naszej planety oraz działanie sił magnetycznych Słońca doprowadzi wkrótce do głębokich zmian wewnątrz skorupy ziemskiej oraz zmiany pochylenia osi obrotu Ziemi, jak to już wielokrotnie miało miejsce w przeszłości. Zasadniczej zmianie ulegnie zarówno układ topograficzny, jak i cykle meteorologiczne naszej planety. Śpiący prorok Edgar Cayce niemal ze stuprocentową dokładnością przepowiedział, że zacznie się to od trzęsień ziemi i erupcji wulkanów w gorących strefach ogromnej i niestabilnej płyty Pacyfiku. Wszystko to będzie następowało etapami. Niespotykany dotąd deszcz meteorów zderzy się z Ziemią, z których jeden wielki spadnie na naszą zachodnią pustynię. Zachodnia część Stanów Zjednoczonych jako pierwsza zostanie nawiedzona serią wstrząsów, które osiągną siłę dwanaście i pół stopnia. Północno-zachodnie rejony wybrzeża Pacyfiku starte zostaną na proch, zaś ogromne obszary amerykańskiego zachodu zapadną się. Łańcuch wysp japońskich pogrąży się w morzu. Po serii gwałtownych wstrząsów i zapadnięciu się lądu z zachodnich połaci Stanów Zjednoczonych pozostaną jedynie łańcuchy górzystych wysp. Linia wybrzeża przebiegać będzie od Arizony przez środkowe Colorado i dalej po przekątnej aż do brytyjskiej Kolumbii.
Do atmosfery wyrzucona zostanie ogromna chmura pyłów, która na dwa lata przesłoni słońce i wywoła ciemne mgły. Zarówno to, jak i przemieszczenie się polarnych czap lodu spowoduje ich stopnienie się, co z kolei wywoła gigantyczne powodzie. W rezultacie zalany zostanie Nowy Jork oraz olbrzymie połacie wschodniego wybrzeża oraz wybrzeża Zatoki Meksykańskiej. W miejscach, gdzie dotychczas było morze, wynurzą się nowe lądy. Trzęsienia ziemi w środkowej części U S A sprawią, że w rejonie obecnego Jeziora Górnego utworzy się jeszcze większe jezioro. Niżej położone jeziora skurczą się, a ich wody odpłyną rzekami o piętnastomilowej szerokości na południe. Na terenie Luizjany oraz sąsiednich stanów aż po Saint Louis powstanie ogromna zatoka morska. Za oceanem w mgnieniu oka zalana zostanie górna część Europy. Powierzchnia Irlandii i Wielkiej Brytanii ulegnie drastycznej redukcji. Znacznej zmianie ulegną masy lądowe i morskie w rejonie Morza Śródziemnego. Afryka stanie się trzema odrębnymi kontynentami. Będzie to czas dalszych gigantycznych wstrząsów, zapaści, zdzierania się mórz, paniki, anarchii i masowej zagłady. Kiedy to wszystko się zakończy, nastanie zapowiadane od dawna przez wielu proroków milenium, tysiącletni okres pokoju. Czy program wzięć ma na celu uratowanie nas? W tym krótkim artykule przedstawiłem niepodważalny fakt istnienia wzięć ludzi przez obce istoty, które mają bardziej masowy charakter niż początkowo przypuszczano. Zwróciłem też uwagę na ogromne zaangażowanie obcych istot w to przedsięwzięcie, za którym muszą kryć się bardzo ważne powody. Podałem ogólny przegląd starożytnych i współczesnych przepowiedni, które przedstawiają przerażający obraz tego, co ma nadejść. Jestem przekonany, że dostrzegą Państwo boskie motywy, które mogą kryć się za tymi działaniami obcych istot. Jeśli obecne życie na Ziemi jest tak blisko zagłady, to ich działania są jednym z najszlachetniejszych przedsięwzięć w kosmosie. Przybyli tu nie tylko ocalić rozbitków od zapowiedzianej zagłady, ale również dusze tych, którzy nie przeżyją i przejdą masowo do następnego stadium egzystencji. Ludziom, którzy ocaleją z kataklizmu, pomocy udzielać będą wzięci, którzy posiadają w sobie, na razie ukrytą, wiedzę, która będzie niezbędna w nadchodzącym milenium. Nowe istoty będące krzyżówką ludzi i tych obcych istot, które z takim zaangażowaniem pracują nad ich stworzeniem, będą odgrywały ogromną rolę w przyszłym milenium. Więź między zwykłymi ludźmi i rzeczywistością, w której żyją Nordycy, będzie bardzo ścisła. Wzięci, którzy zginą, będą pomagać ludziom oddzielonym od ich ciał fizycznych w czasie ich masowego eksodusu. Wiem, że to wszystko brzmi jak opowieść z gatunku science fiction, niemniej sytuacja, która wytworzyła ten obraz, istnieje rzeczywiście. Czy to, co podałem, jest prawdziwą przyczyną, dla której dokonywane są wzięcia ludzi?
Komentarz Gordona Creightona, wydawcy Flying Saucer Review. Jestem zmuszony zgodzić się w znacznej mierze z Donem Worleyem co do przedstawionego przezeń obrazu oraz tego, że mogą istnieć uzasadnione powody do przypuszczeń, że ci goście działają z jakichś wyższych, dotąd nam nieznanych pobudek. Z drugiej strony jednak jesteśmy w posiadaniu przekonywujących dowodów na to, że ktoś wyraźnie usiłuje steroryzować i zastraszyć całą ludzkość. Ten ktoś to tak zwane niższe diabelskie lub ciemne moce, które bez wątpienia odgrywają obecnie dominującą rolę na naszej planecie. W ubiegłym wieku, a nawet jeszcze wcześniej, wielokrotnie faszerowani byliśmy najróżniejszymi proroctwami i przepowiedniami, które się nie spełniły. Ich treść i duch jest mi doskonale znany i jak wielu czytelników Flying Saucer Review zapewne już wie, jestem pełen wątpliwości w sprawie tak zwanych przekazów medialnych, które zalewają obecnie Amerykę i inne części świata. Jedynym wyjątkiem jest moim zdaniem Edgar Cayce, ponieważ mam istotne powody, aby móc twierdzić, że był on niezwykle prawym i szlachetnym człowiekiem, o jakich mówi się obecnie, że przestrzegają chrześcijańskich wartości. W związku z tym mogę stwierdzić, że istnieje co najmniej pięćdziesięcioprocentowe prawdopodobieństwo, że jego przepowiednie globalnej katastrofy, do której ma dojść pod koniec tego wieku, się spełnią. Szczególnie utkwiło mi w pamięci jego stwierdzenie, że ci, którzy są czystego serca, nie muszą się martwić. Korzystając z tej okazji, pozwolę sobie przedstawić mój własny punkt widzenia na te sprawy w konfrontacji ze stanowiskiem prezentowanym przez Edgara Cayce. Jak dotąd jedynie dwóch Brytyjczyków spośród czternastu tysięcy dwustu czterdziestu sześciu ludzi otrzymało psychiczny i lub leczący przekaz od owego słynnego amerykańskiego śpiącego proroka. Tym drugim oprócz mnie człowiekiem był David Rogers, kawaler Orderu Imperium Brytyjskiego i mój kolega ze służby dyplomatycznej, który był moim poprzednikiem na stanowisku konsula generalnego Wielkiej Brytanii w Nowym Orleanie, gdzie zostałem przeniesiony w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim z Chin. On z kolei został wysłany do Meksyku, gdzie powierzono mu funkcję ambasadora. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim Rogers i ja byliśmy odbiorcami astralnych lub pozacielesnych odwiedzin Edgara Cayce i z nas dwóch pozostałem tu, cokolwiek tu znaczy tylko ja. Jedyne, co mogę powiedzieć na ten temat, to to, że David Rogers otrzymał bardzo pomocne przekazy o stanie zdrowia oraz przypuszczalnych poprzednich życiach. Ja nie otrzymałem przekazu w tej ostatniej sprawie, ponieważ Edgar Cayce zmarł, zanim przyszła moja kolej na ten odczyt. Niemniej posiadam bardzo interesujący materiał na temat moich byłych żyć w Europie i Chinach oraz przyszłych żyć w Brazylii i Peru, pochodzących od innych proroków, jak powiadają Rosjanie. Posmatrim uwidzim.
Większość tego, co przekazał mi Edgar Cayce, odnosiło się do wydarzeń na świecie i zachodzących w nim zmian, które w owym czasie miały wydarzyć się za pięćdziesiąt lub sześćdziesiąt lat. Wkrótce dowiemy się, na ile były one dokładne. Osobiście uważam, że jest wielce prawdopodobne, bez względu na to, co się wydarzy, że nam ludziom zostało bardzo niewiele czasu i że z tego powodu powinienem to wszystko wyznać na użytek tej znikomej mniejszości, która będzie chciała się z tym zapoznać. Jeśli chodzi o ogólny scenariusz oraz przedstawione przez Dona Worleya tezy, istnieje moim zdaniem pięćdziesięcioprocentowe prawdopodobieństwo słuszności jego wyjaśnienia zjawiska wzięć oraz eksperymentów genetycznych. Jeśli tak jest, wyższy cel kryjący się za wzięciami dokonywanymi przez szaraków usprawiedliwiałby brutalność i bezduszność procedury, według której są one realizowane, i wówczas mój osobisty pogląd, że te istoty są złoczyńcami, istotami demonicznymi, okazałby się błędny. Znaczyłoby to, że te istoty przybywają tu w celu wypełnienia misji ratunkowej i że stoi za nimi wyższy autorytet. W tym przypadku zdecydowanie optymistyczna wizja doktora Johna Macka byłaby prawdziwa, co wydaje mi się jednak zbyt nieprawdopodobne. Przełożył Jerzy Florczykowski.